Jo, w kolejnym epizodzie z Banjo Tooie. Skończyliśmy ostatnio przy tym głupim ptaku. Hej Banjo, to ta crazy Canary Woman. Może nas kolejny wyścig. No ale musielibyśmy wrócić do drugiego świata. Nie martw się, mam tą śmieszną myszkę, którą możesz użyć. Clockwork Mars? Oszalałeś? Oh, yes! Go on, jump on board. I naciskaj A najszybciej jak możesz. Jak mówiłem w poprzednim odcinku, to jest najgorszy puzelek i cheat to page w całej, całej grze. Ludzie tego nienawidzą. Oh my god. Trzeba bardzo, bardzo szybko naciskać guzik, a doganiam ją. Doganiam tą szmatę. A naciskam bardzo szybko, a jestem do tyłu. Nie no. To mi gierka to gówno. Co się dzieje? Muszę lepszą pozycję znaleźć. Ale to później. Dawaj, patrz, patrz, patrz. O, ty szmato, myślałeś, że wygrałaś, co? Czemu się cała muzyka znowu gra? Pokonałeś mnie znowu. No. Możesz dać nagrodę. Ale Kazooie, przecież już wygraliśmy wszystko, co ona miała. O nie, nie wygraliście. Patrzcie, co tu znalazłam. Puzelek. Jeszcze znalazłam następną papierową rzecz. Dobra, ten pierwszy wyścig to było nic w porównaniu z tym drugim, co teraz będzie i ja nie mam pojęcia, jak ja to mam wygrać. Ja nie mogę tak szybko naciskać. Dobra, pozycję robię. Będę innym palcem naciskać. Dobra, teraz naciskam o wiele szybciej. Patrzcie, już ją doganiam nawet. Jeden trik, co możecie zrobić, jak jesteście zmęczeni, to możecie pauzę włączyć. Nie wiem, czemu gra na to pozwala. O, widzicie? Patrzcie, mogę włączyć pauzę sobie i odpocząć. <sighs> Nie mam siły.
Fuck this. Nie no, ludzie, nie mogę, nie mogę. <laughs> Oh. Nie no, już ona leci pod finish, ja nie wiem. Mogę jakoś zapisać save? Oh my god. Oh my god. To jest najgorsza rzecz w tej grze. Fuck. Jak mi się nie uda, to po prostu tu jest save'a. Nie wierzę. Co? Nie. Nie. No. Co ona mówi, jak się przegra? Uhu, ten ptak dalej może latać. Ty głupia szmato, ja załaduję po prostu save. Może tym razem? Serio? Ona latała tak samo szybko. Myślałem, że szybciej naciskałem to gówno. Co za szmata. Nie, dobra, ja nie wiem, co się dzieje. Moja myszka nawet nie lata. Co za szmata. Fuck, nie chciałem tego zrobić nawet. Tak! Ja pierdolę, kurwa! Nie mam siły. Tak, przegrałaś, oddawaj ten głupi papier, nie chcę cię więcej widzieć w moim życiu.
Dobra, <laughs> czy ja muszę sprawdzić, czy to w ogóle nagrywałem. <laughs> Dobra. Dawaj ten głupi papier o rozwód. Nawet nie czytam, co mówisz. O, może trzeci wyścig, żebyśmy wzięli twoje jedzenie. Nie, bo pewnie byście wygrali. Wtedy byłabym głodna. Do zobaczenia, misiu i ptaku. Teraz cały odcinek. Nie będę mieć siły. Nie róbcie tego w domu. Nie próbujcie tej minigierki. Niepotrzebny wam jest ten papier. Czemu tu nie ma portalu, nie? Mogliby dodać 3 portale na luzie. Tutaj można latać, nie? No. Dobra, chodźmy. Oh my god. Posadzić te dwa nasionka trzeba. Tu jest jedno. Tam trzeba przyjść z samym banjo. Let's go. Gdzie do nas ta? Wow. Z powrotem tutaj. A tu co jest? Można do tego czerwonego Mumbo House iść w sumie. Nie ma na razie co innego do roboty. Poza lataniem po całym świecie. Fuck you. Tylko pójdę tutaj i wezmę te 5 nutek. W sumie jeszcze jest jedno do posadzenia. Może to zrobię. Fuck. Fuck, man. Come on. O, tutaj jeszcze mnie nie było. Gdzie to przejście mnie zaprowadzi? A, czy ja już wiem. O, Globo tu był? Przecież jesteśmy tutaj, nie? No what the fuck? Wiedziałem, że słyszałem Globo.
Dobra, drugie nasionko jest w krainie sera. Wiem, że to dziwnie brzmi, ale to prawda. Zdychaj. Jedna fajna rzecz z tym światem jest taka, że możemy wszystko robić, mamy wszystkie ruchy. Więc fajnie jest. Kazooie znowu tańczy. Teraz chyba pójdę tu i jako Kazooie wszystkie jajka wykluję. Geronimo! Widzieliście ten skill? Ktoś inny by grał, to by dostał w ryja. O, tego się nie da zrobić jeszcze. Musimy coś innego zrobić najpierw. Z Mambo Jumbo. A tam jest kolejne 5 nutek, tam Jinjo jest. Wezmę go od razu, jak go widzę. Yeah! Kolejne 5 nutek, tylko 5 brakuje, by mieć wszystkie. Na szczęście to nie jest jak w Banjo Kazooie, gdzie giniesz i tracisz wszystkie nutki. Dobra, teraz muszę znaleźć to jajko. Jajko dinozaura. Tu jest jedno. Wydaje mi się, że są trzy. Ale mogę się mylić. Ale mogę też się nie mylić i być akurat. Po prostu zrobię to tak, bo nie widzę nigdzie innego przejścia. Dobra, tam gdzie jest śmietnik, to będzie latanie. Tutaj nawet minikierkę można zrobić. Lecimy na to. No, jest i latanie, i minikierka dla Kazooie. Przygotuję jajka.
To jest bardzo fajna minigierka, lepsza od tych innych. Nie no, z pszczołami była fajna, ale ten wyścig gubi. Ugh. Zabiło mnie to. Gość. Kufo, nie ma wielu gości w śmietniku. Nie jestem zaskoczona. To jest specyficzna aroma. Pomożesz mi? Mój śmietnik jest atakowany. Musi tu być czysto. PHP mnie atakuje. Mam cię powiedzieć o problemie? No dobra. Te głupie germsy, co tu mieszkają. Powiedziano mi, żebym je wyniósł, więc 10 punktów muszę mieć. Czerwone 1, zielone 2, niebieskie 3. Tak, spróbuję dla ciebie, przyjacielu. I <laughs> słuchaj, jak drzwi się zamykają. Ale czemu? Dobra, są dwie metody do zrobienia tego. Pierwsza. Łaź jak frajer i je uderzaj. Co pewnie ci się uda, ale jest o wiele łatwiejsza metoda. Strzelaj wszędzie jajkami. Tak się tu odbijają, że zawsze coś trafią. A niebieskie jajka i tak są bezużyteczne. No multiplayer to lepiej działa, bo masz taki ekran z góry, gdzie dokładnie widzisz, czy jajka wpadają, czy nie. Dobra, mamy mieć 50 punktów. Kolejny trik jest taki, że jak naciśniecie B i skoczycie, to anulujecie go. Możecie się od razu ruszać. O, tutaj to zrobię. A prawie mi się nie udało. Great! O, puzelek. Kolejny. I słyszę też cincze. Chcesz jeszcze raz? Nie. To wypier. A tutaj trzeba wyjść niby banczem, nie? Żeby chylić tego cincha. Ale jest o ta metoda przecież. A what the fuck? Czekaj, my nie możemy tam skoczyć jako kazooie po prostu. Pewnie możemy. Ona tak wysoko skacze, na pewno tam się da skoczyć.
Ale zjarana muzyka. Dobra, trzeba jakoś tu skoczyć może? Dawaj kazooie, zrób to dla mnie. O! Dobra, po prostu strzelę stąd, nie wiem. Jakoś o ścianę. No i jest. The Black Chinchou Family is complete. Masz puzelek. Dobra, musimy wejść od drugiej strony jeszcze. Tam jest guzik. W tym śmietniku w ogóle Mincho jest, fałszywy Chincho. Uważajcie na niego. Tu trzeba uderzyć ten guzik. Inside the trash can again. W śmietniku mieszkam. Następna cyferka 4. Ciekawe, o co chodzi? Jeszcze jest jedno jajko tego dziwnego ptaka. Tam, gdzie Banjo ma wygrać drugi wyścig, o tutaj? Tak. I to jest trzecie i chyba ostatnie jajko. Come on and slam if you wanna jam. Ur. Ale Banjo tam nie może iść, bo musimy zrobić jedną inną rzecz. Patrz, gdzie jeszcze 5... O, wiem, co mogę zrobić. Wezmę latanie i pójdę tam na samą górę jeszcze. Chcę zrobić wszystko, co mogę. Gdzie te 5 nutek zostało tylko, nie wiem. W jakimś przejściu pewnie dziwnym. Dobra, teraz latamy. Tu jest z tej strony i ostatnie, to nie pamiętam, gdzie było.
No, najlepiej zabić tego frajera. Bo jak on uderzy, to taki knockback będzie, że na 100% spadniecie. Jeden raz się go uderzy, jeszcze was wyśmiewa, nie? Taki frajer. Przybliżę sobie snajperino. Nareszcie. Nie próbujcie tego w domu. Ja to robię tylko po to, żeby szybciej było. Kolejny guzik. I serio nie pamiętam, gdzie ostatni jest. To może być problem. Czekaj, tutaj jest przecież. No właśnie, tutaj. O nie, spadłem. Serio, kurwa, zginąłem. Tak się starałem. Ty szmato. Dobra, przynajmniej jesteśmy bardzo blisko. Tutaj można iść banjo, ale nie wiem po co. A po to, żeby banjo i kazooie zrobili to. No ale można samą kazooie tu iść, więc. Ale lubię to, że dają opcję. Nawet nie pogadałem z tym NPC-tem. Wywalone miałem. Oh yeah! 1984. Powinienem to pamiętać. To naprawdę rzadka data. Dla tych, co nie wiedzą, data ta to jest data stworzenia grupy, która stworzyła tą grę, czyli Rare. I dalej istnieje. Tylko że nie robi banjo, nie wiem dlaczego. Minęło 21 lat, nie, 22 lata od prawdziwej gry banjo. Wake the fuck up. Ja nie wiem, jak tak można nie szanować fanów. 22 lata bez gry banjo. A banjo na całym Polsce nawet, ja nawet nie chcę o tym mówić, nie. <laughs> Chodźmy jako banjo i kazooie. Nie pamiętam, gdzie te 5 nutek było ostatnich. To zgroza. Pewnie przy jakimś przejściu, którym nie byłem. O dobra, wiem, gdzie jest. Chyba wiem, gdzie jest. To później mogę złapać. Po drodze będzie.
Dobra, tu mamy czerwony Mumbo House. Ile trwa odcinek? No już trochę długo. Tutaj można zakończyć. Może Mumbo Jumbo nam pomoże. Do zobaczenia do następnego odcinka. Yo!